dwudziestego dziewiątego września w Bazylice Miechowskiej pod wezwaniem Grobu Bożego odbyła się uroczysta Eucharystia dziękczynna z okazji osiemset pięćdziesiątej rocznicy sprowadzenia do Polski Miechowa Zakonu Stróżów Grobu Bożego w Jerozolimie, zwanych Bożogrobcami lub Miechowitami. Uroczystość jubileuszowa w Miechowie odbyła się pod przewodnictwem nuncjusza apostolskiego w Polsce, arcybiskupa Celestino Migliore i była koncelebrowana przez biskupów kieleckich oraz zaproszonych hierarchów. Eucharystię poprzedziło odsłonięcie i poświęcenie pomnika Macieja Miechowity.
Jak wiemy dobrze, a jeżeli ktoś tego nie wie, Miechów na stałe wpisał się w historię bożogrobców, którzy właśnie osiemset pięćdziesiąt lat temu przybyli tutaj do, na ziemię miechowskie. Jest to bardzo duży, poważny jubileusz. Gościliśmy nuncjusza apostolskiego. Był wśród nas też ordynariusz naszej diecezji, ksiądz biskup Kazimierz Ryczan. Zgromadzeni księża, którzy są powiązani z tym, z bożogrobcami, jak i też również zaproszeni goście i oczywiście sami bożogrobcy z całej Polski i nie tylko.
Skąd pomysł na wybudowanie pomnika?
Pomysł na wybudowanie, wybudowanie pomnika Miechowity zrodził się oczywiście u samych mieszkańców Miechowa, którzy chcieli w jakiś sposób oddać cześć największemu właśnie z Miechowian, który ośmiokrotnie był rektorem Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie. Tutaj działał, pracował, zakładał szpitale, ochronki, działał bardzo dużo społecznie dla tych mieszkańców.
E, Oczywiście kulturowo też rozwijał to społeczeństwo, był takim wyznacznikiem w pewnym sensie kultury miechowskiej.
Uroczystość jubileuszowa w Miechowie odbyła się pod przewodnictwem nuncjusza apostolskiego w Polsce arcybiskupa Celestino Migliore. Eucharystia sprawowana w Bazylice Grobu Bożego w Miechowie była koncelebrowana przez biskupa kieleckiego Kazimierza Ryczana, opata jędrzejowskich cystersów ojca Edwarda Stradomskiego oraz księdza infułata Józefa Wójcika z Suchedniowa. W homilii nuncjusz apostolski przytoczył historię ośmiusetpięćdziesięcioletniego dziedzictwa bożogrobców w Polsce i Miechowie. Podkreślał, jak wielki sens ma zaangażowanie się w życie chrześcijańskie. Na zakończenie członkom zakonu Grobu Bożego życzył, aby byli wierni swojej misji realizowanej dla dobra Kościoła i polskiego społeczeństwa.
Rycerzy Bożego Grobu zawsze byli a, obroń, obrońcami e, wiary i nowoczesna wersja zakonów jest także dać mocne świadectwo wiary. I dlatego to, to jest bardzo ważne dzisiaj.
Na uroczystości do Miechowa licznie zjechali rycerze i damy zakonu bożogrobców z całej Polski i nie tylko. Warto podkreślić, że od dwa tysiące dwunastego roku zakon ponownie ma swoją siedzibę w Miechowie. Z okazji jubileuszu zakon przygotował specjalną publikację historyczną pod kierunkiem doktora Mariana Małeckiego, wykładowcy prawa Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie.
Dzisiejsza uroczystość to jest nawiązanie do przebogatej tradycji kanoników stróżów Grobu Bożego w Jerozolimie, którego tych tradycji jesteśmy sukcesorami jako zakon świecki, rycerski, który w Polsce zaistniał siedemnaście lat temu podczas uroczystej inwestytury w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym. Zaistnieliśmy jako narodowe zwierzchnictwo i jest nas na świecie około trzydzieści tysięcy. Zakończyliśmy właśnie dwa tygodnie temu uroczystą pielgrzymkę w roku wiary do Rzymu, gdzie na zaproszenie wielkiego kardynała Wielkiego Mistrza przyjechało ponad cztery i pół tysiąca kawalerów i dam do Wiecznego Miasta. To rzeczywiście było wielkie wydarzenie. A tu w Miechowie świętujemy rocznicę tak piękną, której nie, nie powstydziłoby się żadny inny kraj w Europie. Uważam, że jesteśmy wyróżnieni jako Polska, że możemy tu w Miechowie świętować tak piękną, historyczną rocznicę. Dla nas, współczesnych rycerzy Grobu Bożego, jest to też tym bardziej bliska wydarz- bliskie wydarzenie, że tu w Miechowie mieści się nasza stała siedziba zakonu.
Obecny podczas uroczystości z okazji osiemset pięćdziesiątej rocznicy sprowadzenia do Polski i Miechowa Zakonu Stróżów Grobu Bożego w Jerozolimie, biskup Kazimierz Ryczan podkreślał, jak ważna jest to uroczystość dla samego Miechowa.
Ja myślę, że jest ważna dla samego Miechowa i dla Miechowitów. Jest to wielka rocznica, osiemset pięćdziesiąt lat. To nie obchodzimy osiemnastoletnie, osiemnastolecie, dwudziestu pięciu, pięćdziesięciu i szczycimy się, nie? Jest to osiemset pięćdziesiąt lat i głęb daleka historia, duże znaczenie samego Miechowitów, nie tylko religijne, ale polityczne, międzynarodowe. Dlatego też to wszystko złożywszy razem jest, prawda, co świętować.
Warto przypomnieć, że osiemset pięćdziesiąt lat temu pobożny rycerz wypraw krzyżowych Jaksa herbu Gryf, nazywany często Miechowitą, wracając z Ziemi Świętej do swej ojczyzny, przywiózł ze sobą ziemię jerozolimską oraz kilku mnichów zakonów Stróżu Grobu Bożego w Jerozolimie. Wydarzenie to z roku tysiąc sto sześćdziesiątego trzeciego stało się początkiem fundacji Zakonu Bożogrobców w Miechowie, który wielokrotnie nazywano Polską Jerozolimą. Po dziś dzień do Miechowa ściągają pielgrzymi nie tylko z Polski, ale i z całej Europy.